Cześć wszystkim, Maciej, Retro Strefa, witam Was na kanale. Dzisiaj w tym filmie pokażę Wam moją skromną kolekcję z NES-a i Famicoma. Dosłownie to będzie, prawda, skromna kolekcja, to będzie kilkanaście, prawda, tych gier. Przedstawię Wam, prawda, krótko, prawda, powiem, co mi się w tej grze, prawda, podoba, czy w ogóle ja w nią jeszcze, prawda, grałem, czy tylko, prawda, zakupiłem i czekam na odpowiednią chwilę. Więc nie tylko gram na emulatorze w gry na NES-a, ale też, prawda, kopie takie fizyczne posiadam. Staram się zazwyczaj kupywać gry, które zagrałem i na przykład też przeszedłem na live'ie, na kanale. Staram się mieć tą, prawda, kopię, prawda, fizyczną, ponieważ jest to jakaś też pamiątka, że aha, grałem, prawda, na live'ie w tą grę. Też, prawda, mam w takim razie fizyczną kopię tej gry, tak? Więc kilka gierek takich właśnie posiadam. Więc co tu dużo mówić, zapraszam Was do obejrzenia mojej kolekcji skromnej, zaznaczam, bardzo jest skromna, z NES-a i z Famicoma. Więc zaczynamy. Wszystko się znajduje w tym właśnie pudle od Amazonu, tak? Ponieważ no, aktualnie nie mam gdzie tych gier, prawda, trzymać, prawda, już prawda, ustawianie gierek na półeczce już się, prawda, skończyło, więc muszę, prawda, trzymać gry w pudełkach. Więc jeśli dorobię się kiedyś, prawda, większego pomieszczenia, no to wtedy, prawda, elegancko to wszystko poustawiam. Dobra, zaczynamy w takim razie. Pierwszą grę, jaką mogę Wam pokazać, są Flintstonowie. Proszę bardzo, dam więc do kamery. Flintstonowie na NES-a. Tą grę przeszliśmy na live'ie, dlatego też specjalnie ją, prawda, zakupiłem, żeby mieć, prawda, kopię taką fizyczną. Flintstonów na NES-a. Tutaj Tomek, Ciebie serdecznie pozdrawiam, ponieważ no, Tomek bardziej się zna, prawda, na tej grze, tak? Więc Flintstonów, prawda, przeszliśmy. Bardzo fajna gierka, bardzo polecam, jeżeli ktoś, prawda, nie posiada w kolekcji, a zbiera, prawda, gry na NES-a, no to tą gierkę naprawdę polecam. Dobra, to są Flintstonowie, więc będę ją tutaj odkładał. Kolejna gra, Terminator 2 od LJN. Proszę bardzo. Kiedyś w tą grę grałem na Pegasusie, Dosyć, prawda, trudna według mnie ona była. Nie wiem, czy teraz bym, prawda, ją poradził sobie. Myślę, że byśmy bardzo szybko przeszli tą grę. Więc zobaczcie, jeden z moich ulubionych filmów, prawda, Terminator, seria, dwójka najlepsza według mnie, więc w tą grę, jeśli będziecie chcieli, oczywiście też będziemy mogli zagrać. Terminator dwójka na NES-a, LJN, wiadomo firma jaka to jest, ale jeśli chodzi o tą grę, bardzo mi się podoba. Kolejna gra jest to Blue Shadow od Taito. Zobaczcie sobie. Doskonale wiecie, że graliśmy w tą grę na live'ie. Przeszliśmy ją do końca, bardzo mi się ona podobała tak samo. No co, taki Ninja Gaiden, co nie? Taki Ninja Gaiden. Myślę, że gra Wam się też podobała. I kto nie ma w to w kolekcji, naprawdę serdecznie polecam. Tak jak sami widzicie, no, większość zbieram gier, w których ja już grałem, prawda? Jak już grałem, prawda, w grę na live'ie, staram się ją tak samo posiadać w kopii fizycznej. No dobra, gra, którą kupiłem w sumie z myślą, że zagramy sobie taki turniej na kanale, tak, że osoby, które posiadają tą grę lub nawet posiadają ROMa, tak, na emulatorze, będą chcieli, prawda, tak samo wspólnie jakby wykręcić jakiś wynik. Po prostu tak to kupiłem. Fakt, że też tak samo cena mnie pokusiła, ponieważ cena była bardzo jakaś tam mała, chyba 2 funty to kosztowało. Kick off, prawda, piłka nożna na NES-a, prawda, no zakupiłem tą gierkę, ani razu w to jeszcze nie zagrałem. Myślę, że to przyjdzie na to kolej, ale w tym momencie jeszcze grubo tego nie ma, tak? Jak sami widzicie, jest tutaj to trochę oderwane, prawda, nie podkleiłem tego jeszcze. Widzicie, to tak odchodzi od tego, ale Kick Off jest, prawda, w kolekcji oczywiście. Jeżeli najdzie mnie potężna ochota, tak, no to może to odpalę. Czysto kolekcjonersko, prawda, to zakupiłem. Kolejna gra jest z imprezy w Milton Keynes, niedaleko gdzie ja mieszkam, 20 minut ode mnie. Była impreza, prawda, retro, ta sama impreza, co odbywa się, prawda, w Londynie. Pozdrawiam Ciebie, Panku, i tak samo Siachu, was wszystkich, prawda, z którymi się tam wtedy widziałem. Master Blaster, prawda, jeszcze tutaj nie wyjąłem tego, prawda, z folii. Master Blaster tutaj, prawda, brzydko tą cenę, prawda, wyrwałem, ale jakbym to odfoliował, no to już tego nie będzie widać, tak? Bardzo dobra gierka, ja to myślę, że musimy też zagrać nią kiedyś na live'ie, ponieważ jest, prawda, przekozacka muzyka, soundtrack, prawda, i tak samo grafika.
Grafika na czasy 8-bitowe, ale naprawdę jest przekozacka, tak? Warto byłoby w to zagrać. Jest ona dosyć trudna według mnie, nie jest ona jakoś bardzo łatwa, więc kto tam będzie się znał też na tej grze, no to na pewno będziemy, prawda, wspólnie ją też przechodzić, tak? Master Blaster, przyjdzie na to czas, tak? Odkładamy. No, teraz Wam pokażę. Jest to nieoryginalny cartridge. Powychodziły, dużo egzemplarzy powychodziło na eBayu, prawda, tych właśnie cartridge'y. Jest to jakby złota, pamiętacie złotą czwórkę na Pegasusie? Jest to to samo. Jest to to samo, ale na NESie, tak? Zobaczcie. Quattro 4, Quattro 4 i tutaj w tej Quattro 4 Adventure i w tej właśnie zbiorze gier, tak, posiadamy, co my tu posiadamy? Posiadamy Super Robin Hood, jedna z lepszych gier, Boomerang King, moja ulubiona gra z tej składanki, Treasure Island Dizzy i Linus Spacehead. Więc zobaczcie sobie. Te dwie gry pod spodem to my w złotej czwórce nie mieliśmy. Mieliśmy Dizzy'ego, tylko że w takim labiryncie się chodziło, prawda, zbierało się owoce i zamiast tej gry, to nie pamiętam, co tam już mieliśmy. Nie pamiętam, ale na pewno Super Robin Hood i Boomerang Kid mieliśmy tą grę. Tak to wygląda, zobaczcie, cyk. Z tyłu mamy, prawda, obsługa palowska i NTSC. Dobra. Tej gry nie trzeba nikomu przedstawiać, doskonale ją też znacie. Double Dragon na NES-a. Ogrywaliśmy to u mnie na kanale. Tak samo miał ta gra odcinek z serii Twój Wybór, tak? To z tego co pamiętam, to Panku wybrał, prawda, grę Double Dragon, dlatego też ją zagrałem w tą grę. No co, no grało się w jedynkę, dwójkę, trójkę, doskonale ją znacie, tak? Moja ulubiona oczywiście jest trójka. Też ją tutaj Wam pokażę w tym pudełku. Double Dragon, palowska wersja. Najtrudniejsze żółwie, w które ja grałem, tak? Najtrudniejsze żółwie, w które ja grałem. To te żółwie przeszliśmy na kanale. Tomek ogrywał Manhattan Project, prawda? Chyba to jest druga część, nie pamiętam, jak to wychodzi w tej serii. Proszę bardzo. Turtlesi. Jeśli chodzi o bajkę, jedna z też z moich ulubionych, prawda, bajek tamtej, prawda, historii. Więc Powiem Wam tak, ja na przykład wolę dwójkę żółwi, nie? Arcade'ową wersję. Ta wersja jest inna, prawda? Jest bardzo trudna. Pamiętam, jak grałem na live'ie, prawda, w to naprawdę było ciężko, ale jakoś się udało, tak? Pozdrawiam wszystkich, prawda, którzy byli, prawda, na live'ie razem ze mną tutaj w tej grze. Tą też grę wyrwałem na imprezie w Milton Keynes, prawda? Jest to Bubble Bobble. Kojarzycie? Myślę, że na pewno. Na Pegasusie była chyba ta gra w składance 168 in 1. Nie pamiętam. Nie pamiętam, ale na pewno tą grę kojarzycie, prawda? Bardzo prosta, bardzo prosta i nawet całkiem fajna. Więc zapraszam do zagrania, jeśli ktoś nie kojarzy. No i tą grę, którą Wam pokażę, tak samo z imprezy w Milton Keynes, prawda, wyrwaliśmy tą grę. Tą grę, którą Wam teraz pokażę, bardzo bym chciał na live'ie zagrać i zagramy nią. Zagramy tą grę, jeśli będziecie chcieli. Oczywiście w ankiecie się ta gra też pojawi. Są to Gremliny dwójka. Jest to potężnie ciężka gra według mnie. Jak kiedyś w tą grę grałem za mało, mało, mało lata, tak? Na Pegasusie. Potężnie trudna giera. Naprawdę. Ale naprawdę fajna muza i fajna grafika. Będziemy na pewno w to grali. Czasami możemy kupić sobie gry w takich właśnie osłonkach. Akurat no, kilka takich osłonek posiadam. Nintendo, Super Mario Bros, tak? Mario Trójeczka. Pamiętam, na Karbudzie tą grę wyrwałem. Na Karbudzie i z Adamem, Retro Pendrix, siemanko. Z nim byłem na Karbudzie i tą gierkę na pewno chyba wybrałem. Tak. Tutaj znaleźliśmy tą gierkę i tak i zakupiłem ją. Nie pamiętam za jaką kwotę, ale wiem, że jest to jeden z lepszych, prawda, Marianów, jakiekolwiek ja grałem. Nie posiadam oczywiście drugiej części, ale na pewno będę chciał ją znaleźć po dobrej cenie. Trójeczkę posiadam, chyba 10 funtów za nią dałem. Nie pamiętam dokładnie. Proszę bardzo. Nie wiem, no na pewno nigdy nie grałem żadnego Mariana na kanale Retro Strefa. Jeżeli będziecie chcieli, bardzo chętnie w to zagram. No i proszę bardzo. Ninja Gaiden. Ninja Gaiden Shadow Warrior, prawda? Doskonale to znacie, ponieważ jest to jedynka Ninja Gaiden, pierwsza część. Potężnie ciężka gra. Gdyby nie save'y, no raczej bym jej nie przeszedł, jak w ogóle 3/4 gier, które na tym kanale są prezentowane. Oczywiście w wersji na NES-a. 3/4 gier, doskonale wiecie, że gdyby nie save'y, to bym nie poprzechodził tych gier. Ale chodzi o zabawę, tak? Chodzi o to, żeby zobaczyć napisy końcowe, dlatego też gramy na tych save'ach, tak? Ale mam kopię oryginalną, prawda? Ninja Gaiden 1, Po przejściu pierwszej części na kanale musiałem to mieć w kolekcji. To jest jedyna gra, którą Wam teraz pokażę z książeczką. Tu jest osłonka, sami widzicie. A przed Wami jest DuckTales. DuckTales, proszę bardzo. Graliśmy to. Graliśmy w tą grę na Twój wybór, prawda? Ktoś z Was, prawda, wybrał tą grę. I to jest instrukcja do tego. Tutaj się róg trochę zagiął, tak? Proszę bardzo, już jest lepiej. Mamy tutaj instrukcję i samą, prawda, grę. W DuckTalesa bardzo mało grałem. Bardzo mało grałem w DuckTalesa. Z tego, co czytałem komentarze od Was, no to Wy macie jakby większe, prawda, jakby przeżycia, prawda, z tą grą. Ja akurat bardzo mało w to grałem, a słyszałem, że naprawdę fajny remaster też jest, nie? Na PS3 na przykład. Więc DuckTales w kolekcji jest. Jest to jedyna Castlevania, którą posiadam w oryginale na NES-a. To nie jest jedynka, tylko to jest dwójka. Posiadam oryginalną, prawda, Castlevania Simon Quest dwójeczka. No co, no to co Wam powiedziałem, prawda, bardzo chętnie, prawda, ogrywam wszystkie wersje tej gry. Dlatego też chciałem mieć przynajmniej jedną wersję oryginalną, prawda. Oczywiście mówię tu o platformie NES. Chciałbym mieć wersję oryginalną właśnie tej gry i posiadam właśnie. Pamiętam, 18 funtów w Ceksie kosztowała. 18 funtów zapłaciłem za to, no wiadomo, no cena duża, ale kurde, chciało się mieć to w kolekcji. Jest Simon Quest, proszę bardzo. Chip and Dale Rescue Rangers. Na pewno musimy w to zagrać. Tym bardziej, że da się grać to we dwie osoby. Ja osobiście nigdy tej gry nie przeszedłem. Chip and Dale Disneya. Proszę bardzo. Nigdy tej gry nie udało mi się przejść. Na pewno będziemy chcieli to nadrobić. Na kanale też to zobaczycie. Już kilka razy z Tomkiem na ten temat rozmawiałem, że chyba te Chip and Dale trzeba będzie ruszyć. Więc co też posiadam w kolekcji? W tą grę, którą Wam pokażę teraz, bardzo często grałem, prawda, za dzieciaka na Pegasusie. Bardzo często w to grałem, no potem się znudziła, ale nawet niedawno zakupiłem tą grę. Chodziło mi o to, że mieć ją w kolekcji, bo taki sentyment, nie? Dr. Mario. Dr. Mario na NES-a.
Bardzo prosto się w to gra, to jest coś jak Tetris, nie? Coś w tym stylu. Spadają po prostu takie tabletki na trzy kolorowe potworki i oczywiście musisz dobierać, prawda, kolory, żółty do żółtego, czerwony do czerwonego i tak dalej. No i wtedy usuwasz takie wirusy, prawda, z organizmu. No co mogę wam powiedzieć, no bardzo trendy jest na tą chwilę, prawda, taka gierka, czyli walka z wirusami, Dr. Mario. Dobra, dalej. Co my tu mamy? Batman The Movie. W osłonce. Według mnie jeden z najlepszych Batmanów, prawda, jakie powychodziły. Oczywiście dwójka z Jokerem też mi się bardzo podobała, muzyka jest zajebista. Pierwsza część Batmana, nie przeszliśmy jej do końca, nie przeszliśmy tej gry, ponieważ jest potężnie trudna ona była dla mnie. Wiem, że są osoby, które potrafią bez save'ów po prostu przejść tą grę. No, mi aktualnie się nie udało. Może uda się, prawda, któregoś pięknego dnia do tego wrócić. Batman, prawda, The Movie, tak? The Video Game, sorry. Posiadam w kolekcji. Z tego co pamiętam, kosztowało to 10 funtów. Nie żałowałem pieniędzy. Klasyk. Klasyk, którego Wam teraz pokażę. Doskonale chyba wiecie, o co chodzi. Jest to Super Mario Bros. I Duck Hunt. Składanka. Składaneczka. Nie posiadam tego pistoletu, light guna, czy jakoś to się nazywa. Nie posiadam, ponieważ nie posiadam telewizora do tego. Ale jest gra, jest klasyczny Super Mario. No trzeba to było mieć w kolekcji, trzeba było mieć to, kurde, bez wątpienia. Gierka, którą Wam teraz pokażę, była pierwszą, w ogóle pierwszą grą, jaką spotkałem się na Pegasusie i posiadałem kiedyś tego Pegasusa szarego. Nie pamiętam wersji dokładnie, IQ, coś tam, coś tam. Taki szary. Top Gun. Aktualnie to jest wersja Second Mission, czyli to jest taki dodatek, o którym nawet nie wiedziałem do tej gry. Ja posiadałem podstawową wersję. Ale Top Guna, to okładka podobnie wyglądała, jak nie tak samo. W tą gierkę. Będziecie chcieli, żebym w to zagrał? Bardzo chętnie. Mówię, pierwsza gierka Sentyment, to jest ostatnia gra, jaką ja kupiłem jakiś tam czas temu, tak? Tą gierkę, ona mi jakoś ostatnio przyszła, więc posiadam, prawda, Top Guna w kolekcji. Robiliśmy z tego materiał.
I warto tą grę mieć przynajmniej na święta, żeby odpalić i zrobić z tego film. Home Alone 2, tak, Kevin sam w Nowym Jorku. Aktualnie według mnie, jeśli chodzi o film, najlepsza wersja. Wolę na przykład obejrzeć Home Alone 2 w Nowym Jorku, tak, Kevina samego w domu, niż właśnie to, co powiedziałem przed chwilą, Kevina sam w domu. Wolałem w Nowym Jorku. Dlatego też jest ta gra. Gierka, którą z tego, co słyszałem na zagranicznych kanałach YouTube, że jest ona niedoceniona, naprawdę się super w to gra i ja myślę, że na pewno zagramy też w to na live'ie. Jest to gra Blades of Steel od Konami. Hokej. Hokej, w którym się z tego, co kojarzę, też napierdzielasz, nie? Jest możliwa bitka, można się tam pobić. Są chyba tam power-upy jakieś, coś w tym stylu, nie pamiętam dokładnie. Blades of Steel od Konami. Włączałem to kiedyś, nie pograłem za długo, ale na pewno możemy w to zagrać na live, jeżeli będzie taka potrzeba, tak będziecie chcieli. W tą gierkę, którą Wam teraz pokażę, to długo się zagrywałem, bardzo długo się w to zagrywałem. Nie jest ona łatwa, przynajmniej dla mnie nie była. Jest od Konami tak samo, Tiny Toon Adventures, tak? Bardzo dobra gierka, bardzo lubiłem grać tym diabłem tasmańskim, jeżeli wiecie, o co chodzi, wiecie, on tam potężny miał ten, prawda, wir. Świetna giera, będę chciał w to zagrać na live'ie, będzie to ta gra też w ankiecie. No i oczywiście gierka, która musi mieć osłonkę. Proszę bardzo, jest osłonka, są to Battletoads. Ogrywaliśmy to ostatnio na twój wybór, na tej serii. Battletoadsy swoje kosztowały, dlatego trzeba utrzymywać w bardzo dobrym stanie, tak? Świetna giera, bardzo potężnie trudna. Raczej myślę, że twórcy nawet nie potrafią ją przejść bez, prawda, cheatów żadnych, więc tą gierkę, prawda, trzeba w ochroniaczu trzymać. No i teraz Wam pokażę gry na Pegasusa i na Famicoma, nie? Pierwsza gra, Dracula Kid. Oczywiście tu jest po japońsku napisane, czy tam po chińsku, nie wiem. W te wzorki. Dracula Kid, Castlevania. Tak to wygląda. Ogrywaliśmy na kanale. Nie wiem, co to jest. Wiem, że jest gra na Famicoma. To jest gra na Famicoma, ale co to jest za gra? Nie mam pojęcia. Ja to wylicytowałem razem z inną grą na eBayu. Po prostu przyszło mi to i myślę, że może być to coś fajnego, a może nie. Po prostu kadri zagadka, na razie nawet nie mam możliwości odpalenia tej gry, ponieważ ja nie mam Famicoma u siebie. Nie posiadam, posiadam tylko NES-a oryginalnego, tak?
Tutaj cartridge, który zakupiłem od Tomka, tak, składanka 450 in 1. Proszę bardzo, tu jest składanka różnych gier, przeróżnych, prawda? Posiadam tą, prawda, ten cartridge. Warto taką składankę też posiadać, tak, w razie czego jakbyś chciał, nie wiem, gdzieś pojechać i wiesz, że masz u siebie w domu jakiegoś Pegasusa, tak, na przykład, nie wiem, ja wiem, że ja w Polsce posiadam Pegasusa, więc wystarczy, że biorę taką składankę i ja mam w co grać, tak? Nawet na rzecz materiałów do kanału. Double Dragon 3 to jest. Proszę bardzo. I tą gierkę, tą grę, to jest wersja na Pegasusa, Double Dragon 3, ja zakupiłem na Allegro. Z Allegro mi to przyszło na mój domowy adres w Polsce, no i spytałem się na przykład mojej mamy, tak, czy ona by mi tego nie wysłała do Anglii, więc posiadam cartridge z Polski. Nie wiem, co to jest za gra. Ja wylicytowałem tą grę na eBayu, myślałem, że jest to Kunio-kun Nekketsu Soccer, czyli Goal 3. Mogę się mylić, może nie. Może wiecie doskonale, co to jest za gra. Nie mam Famicoma, jest mi to ciężko sprawdzić, ale posiadam tą grę. Żebym ja dobrze powiedział nazwę, Niksugo Gatoru, już nie pamiętam dokładnie. Ktoś mi powiedział właśnie o tej grze, przypomniał mi dokładnie, bo ja wiedziałem o tej grze. Ograliśmy tą grę na twój wybór, tak? Zobaczcie, Niksugo Gatoru, już nie pamiętam tej nazwy, ale bardzo dobra gierka, bardzo dobra gierka, chyba doszliśmy nawet ciekawie daleko, prawda, w tej grze, więc naprawdę polecam. Tą grę zakupiłem przez AliExpress, z tego co pamiętam, nie pamiętam za jaką kasę, tak, za jaką kwotę. No i mam przed sobą nieoryginalną na Pegasusa Castlevania pierwszą część. Proszę bardzo, tak samo z AliExpress, jak widzicie, z takiego taniego plastiku, ale jest kopia fizyczna, proszę bardzo, będzie trzeba, będzie można odpalić, może komuś, prawda, oddam to w konkursie, zobaczymy. Castlevania jedyneczka. I ostatni cartridge, jaki posiadam, to od Tomka to ten cartridge zakupiłem.
Jest to złota piątka na Pegasusa i mamy tutaj Ultimate Stuntman, Micro Machines, Big Nose, The Caveman, tak? I The Fantastic Adventure of Dizzy. Wiem, że z tego co słyszałem, wiem, że Tomek kiedyś wysłał to do Retrosektora i żeby naprawił tą dyskietkę, ten cartridge. No i chyba coś tam się udało zrobić, tak? No i odesłał Retrosektor do niego już ten cartridge, a ja odkupiłem to od niego, tak? Więc Retrosektor też posiadałeś ten cartridge podobno u siebie i go też naprawiłeś. Proszę bardzo, złota piątka. I jest to wszystko, prawda, z mojej kolekcji gier na NES-a. Zobaczcie, pokażę Wam tą taką małą kupeczkę. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Moja kolekcja gier z NES-a i z Famicoma. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam do reszty materiałów dostępnych na kanale. Trzymajcie się, siema, cześć.